Jesteśmy w Bośni, dokładnie w Jablanica. Jablanica, tak, tu jest Muzeum Bitki nad Neretwą, tak się tak rzeka nazywa. Tutaj oddziały Tito partyzanckie stoczyły bardzo dużą bitwę w czterdziestym trzecim roku z Niemcami. Wysadzili tutaj ten most. Wysadzenie tego mostu i to było inspiracją do filmu Komandosi z Nawarony, jeżeli ktoś oglądał wysadzenie tego mostu. Tam trochę inny był ten most, o zaporę chodziło to, ale ogólnie to jest ten most słynny, wysadzony przez partyzantów. Później podejdziemy pierw do kolejki, na górę. Były tory kolejowe, tak jak widać, most kolejowy. Wysadzony przez partyzantów Tito, czyli Józefa Broz Tito. Tu też było dużo czetników, ustaszy. No, dalej nie można wchodzić, zabronione, bo można spaść na ryj. Tam później udamy się do muzeum tej wielkiej, wielkiej bitwy. A tak w ogóle to jesteśmy w potężnych górach. Miejsce bitwy. Jeszcze raz tutaj widok na i zejdziemy na dół. Zatrzymamy. Tu ładnie widać też. Idziemy na dół. Z... Dam radę, chociaż tu chyba kuźwa pokrzywy są, a ja w krótkich galotach, bo tu temperatury trzydzieści osiem, czterdzieści dwa. Teraz jeszcze trzydzieści sześć, bo jest ranek, a dokładnie dziesiąta piętnaście, trzydzieści sześć stopni. dziesiąta piętnaście, siedemnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jedziemy do Mostaru. Potem będzie fajny film z bazy okrętów podwodnych nad Adriatykiem. O, też tam jedziemy.
Baza ubotów. Bunkier dla ubotów. Tak we Francji w La Rochelle i tu też kiedyś byłem. A tu jest jeden bunkier dla ubotów. Okrętów podwodnych. Niestety chyba w tą stronę nie ma zejścia. Chociaż bo skakać nie będę. Jest tu wejście czy nie ma? Jest. Trochę terenowe. Muszę tu zatrzymać, ale chyba nie będę schodził. Za dużo. Tu tylko nagram. Nie będę schodził, bo tu można się wykrzanić. I to ostro. No i tyle zostało ze zwalonego mostu przez partyzantów. Partyzantów Tito. Józefa Broz Tito.